Cześć! Tu Romek z Teleciemnogrodu. Dzisiaj trzy newsy, które są jak porządny schabowy, konkretne i ostre. Pierwszy temat to spotkanie Trumpa i Putina na Alasce. Trzy godziny rozmów, a efekt? Żadnego porozumienia pokojowego, żadnych podpisanych dokumentów, nic. Trump udawał macho, Putin cwaniaka, a razem wyszło tyle co zwykle, czyli gówno owinięte w złotko. Świat czekał na wielki przełom, a dostaliśmy teatrzyk dla kamer. No ale przynajmniej obaj mogą sobie wpisać w kalendarz: byłem, gadałem i nic nie załatwiłem. A teraz coś z boiska. Żydowscy kibice rozwiesili w Debreczynie transparent. Mordercy od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Prezydent Nawrocki od razu nazwał to głupotą i zniewagą. Ambasada Izraela też potępiła. UEFA wszczęła procedury. Ostra jazda bez trzymanki. No cóż, jak piłka łączy narody, to transparenty potrafią je pokłócić szybciej niż sędzia gwizdnie spalony. I na koniec ciekawostka, coś z cmentarnego horror show. W dziewiętnastowiecznym Londynie ludzie organizowali tak zwane mummy parties. Odwijali mumie przy lampce i tłumie jak na wyścigu, tylko bez disco. Pili, gawędzili, rozpinanie bandaży mumii było jak otwieranie prezentu na śmierć. Serio. A dzisiaj muzeum tylko zipie z szacunku. Więcej o tym makabrycznym hobby przeczytacie na naszej stronie ciemnogrod kropka com. To tyle na dziś. Wszystko tak świeże, że aż parzy. Zostańcie z nami, bo Teleciemnogród zawsze ma coś do opowiedzenia. Do usłyszenia.